Jeżeli już mamy, wiadomo, ułożony sobie w głowie ten cel, ten nasz produkt, który chcemy przeznaczyć do zrobotyzowanego stanowiska spawalniczego, na pewno najważniejszym będzie wybór teraz integratora. I tego integratora powinniśmy dość mądrze wybrać. Jego doświadczenie, czyli powinien być już parę lat na rynku najlepiej, jest to dla nas duże bezpieczeństwo. Strategia firmy przede wszystkim. Czy my generalnie planujemy to stanowisko zrobotyzowane na potrzeby tego produktu, którego dzisiaj mamy, a więc idziemy w kierunku optymalizacji stanowiska zrobotyzowanego i to od razu mówimy integratorowi, czyli optymalizujemy rozmiar ramienia, jakby ilość obrotników, jak to wielkość, masa, czy to jest poddany detal nasz produkt. Ewentualnie strategia firmy gdzieś patrzy na tyle do przodu, szukamy elastyczności, wprowadzamy, nie wiem, lean management i tak dalej. Musimy wtedy iść w elastyczność, a więc myślimy o tym naszym strategii firmy do przodu, co chcemy robić i wtedy już można powiedzieć, jeżeli nasz budżet pozwala na to, staramy się rozszerzyć całe to stanowisko zrobotyzowane oraz technologię spawania, jaką chcemy przeznaczyć w przyszłości. Myślę, że dobrym takim efektem synergii jest, gdy nasz integrator daje nam komplementarną ofertę. Jest to oferta, która nie jest tylko na stanowisko zrobotyzowane i kropka. Jest tam i źródło spawalnicze dobrane odpowiednio do naszych potrzeb. Są dobrane też wszystkie programy zabezpieczające, poprawiające naszą pracę w przyszłości na tym stanowisku zrobotyzowanym. No i to nam daje taką komplementarność całkowitą, jak dostajemy jeszcze ofertę na całą gospodarkę materiałową, czyli do tego wchodzą nawet materiały spawalnicze, części, elementy palników po kolei i oczywiście też, jeżeli są to i gazy spawalnicze, wszystkie te elementy się znajdują w tej ofercie komplementarnej. Wsparcie posprzedażowe. Jeżeli już kupujemy takie stanowisko zrobotyzowane, mamy go zainstalowane, ono funkcjonuje faktycznie, jest jakby protokół, gdzie odebraliśmy i teraz to wsparcie posprzedażowe, czyli pomoc w tej technologii, w doborze odpowiedniej jakości produktu finalnego oczywiście. No i najważniejszym takim elementem zamykającym jest oczywiście serwis, a więc jak on funkcjonuje, ile musimy czekać na opiekę naszą serwisową. I to jest ważne, żebyśmy sobie uzgodnili na wstępie, zanim wybierzemy konkretną tą ofertę i podejmiemy decyzję, jak działa ten serwis, na jakiej zasadzie, kiedy się ewentualnie zjawi, jak już nie możemy nic zrobić i stajemy gdzieś pod murem, ewentualnie dostępność bardzo rzadko, ale jakiejś tam części. Podsumowując całość, doświadczony integrator Daje nam bezpieczeństwo. O tym musimy sobie zdać sprawę. Jeżeli on ma jeszcze komplementarną ofertę, dla nas jeszcze wyższe jest bezpieczeństwo. Więcej możemy z takim integratorem wspólnie zdziałać, działać jako partnerem na przyszłość.